Hej, cześć, siemanko, ziomeczki, ja jestem Seba, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Witam was już w tam chyba 17 albo 18 odcinku na moim kanale z FS-a 19, z mojej gospodarki. Na początku, jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, napisz komentarz, jak jesteś nowy na kanale, zostaw suba z dzwoneczkiem. I na początku macie na dole link do kanału Koketa, wbijcie tam, dlatego że mamy taką troszkę niespodziewaną serię, będzie dla was, więc tam możecie wbić, bo tam będzie pierwszy odcinek dzisiaj albo jutro u niego, więc tam wbijajcie, a my nie przedłużając zabieramy się za kolejny odcinek. Więc w dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie w ogóle żniwa. Zaczniemy właśnie sobie żniwa i takich troszkę zmian. Właśnie, dzisiaj była aktualizacja do FS-a 19, która dodała właśnie stan w procentach we zbiorniku i nazwę tego, co kosimy albo co robimy. Tak jak widzicie, tu mamy owies. Ustawiamy sobie na pszenicę, na nie, jęczmień. Więc w dzisiejszym odcinku zaczniemy siać jęczmień na tym małym polu, a jak zdążymy, to będziemy siali owies na tym tutaj dużym polu. Więc dobra, wsiadamy i będziemy siali tutaj. Więc tutaj właśnie zasiejemy sobie jęczmień. A na tym tutaj dużym polu będzie zasiany właśnie owies. A na tym nowym polu jest zasiana pszenica. Tak kupiliśmy już razem z pszenicą, ze wszystkim. Więc tam będziemy właśnie siali pszenicę, jest zasiana soja. Więc tą soję tylko będzie trzeba nawieść i właśnie tam później oprysk na chwasty zrobić. <clears throat> A tutaj musimy te oto dwa pola zasiać. Myślę, że w dzisiejszym odcinku powinienem tutaj to pole na pewno zasiać i myślę, że chociaż z pół pola tego właśnie tutaj zasiać, obok. Bo w kolejnym odcinku chciał już bym robić właśnie opryski nawozy. Właśnie robić opryski i nawozy.
Aby właśnie w opryski i nawozy właśnie zrobić. No i tak jak mówiłem, zapraszam was na dole, macie link do kanału Koketa, tam możecie wybić, dlatego że mamy taką troszkę niespodziewaną, można powiedzieć, dla was serię będzie. No i też możecie wbić do niego, obejrzeć jego filmiki. Właśnie z jego filmiczki możecie obejrzeć, zostawić mu łapkę w górę i zasubować też jego kanał. Dlatego, że ta seria, którą mamy w planach, będzie pojawiać się na dwóch kanałach, będzie u mnie i u niego. Pierwszy odcinek prawdopodobnie będzie u niego na kanale, dlatego że dzisiaj macie ten odcinek, więc nie chciałem, żeby były dwa odcinki w jednym dniu, więc macie ten odcinek, a jutro prawdopodobnie będziecie mieli odcinek u mnie, więc możecie wbijać. Myślę, że taka seria wam się podoba. Prawdopodobnie seria będzie po sąsiedzku się nazywać. Na jakiej mapie, na jakich modach, to już musicie wbić dzisiaj do Koketa na kanał i tam właśnie zasubować właśnie jego kanał i załapkować, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem. Więc możecie wbijać, na dole macie linka. Myślę ogółem, że taka druga seria z FS-a właśnie na MP wam się spodoba. Też myślę, będę starał się jakieś inne gierki nagrywać, Lola i w ogóle CS-a postaram się, żeby było jak najwięcej też innych gierek. Wiadomo, farming to będzie taka główny właśnie na kanale, a szczególnie ta seria, którą teraz tutaj nagrywam, czyli moje gospodarstwo właśnie. <clears throat> To będzie główny, taki po prostu główna seria na kanale. No a już takie inne to są takie bardziej poboczne. Ale wiadomo, sam farming też się nudzi, więc myślę, że powrócimy do The Foresta, nagrywania właśnie The Foresta, Lola i w ogóle innych odcinków. Myślę, że zobaczymy, jak to pójdzie, to jutro byście mieli odcinek właśnie, może, albo dzisiaj może jeszcze dwa odcinki wam wrzucę z jakiegoś Lola albo Foresta, więc też możecie spodziewać się. Na pewno nie będzie, jakby miał to być drugi odcinek, nie będzie to z FS-a właśnie, więc innej gierki mogę wam wrzucić inny odcinek, więc możecie też czekać na jakiś inny odcinek z innej giereczki. Prawie pół pola mamy tutaj zasiane.
Dobra, lecimy ładnie, pięknie, fęcik leci. Po żniwach też prawdopodobnie będziemy troszkę przerabiać nasze pola, będziemy je troszkę powiększać, tak jak się da właśnie. Na pewno to tutaj pole, to duże będzie troszkę powiększone i prawdopodobnie te nowe pole też je troszkę powiększymy. Bo tutaj z tym polem to szczerze mówiąc zbytnio nie ma co powiększać. Może tutaj troszkę do płotu przyoramy, ale to już troszkę za blisko płotu będzie. Więc myślę, że to też takie... Zobaczymy, jak to pójdzie. No i właśnie nowa aktualizacja doszła. Zmieniły się właśnie to, że jest stan, czyli mamy teraz 48% zapełnienia siewnika. Pokazuje nazwę, no właśnie jakiego, co mamy właśnie, co siejemy, czy co mamy w zbiorniku, co mamy na przyczepach. Też co doszło, to doszła w tym rysowaniu właśnie ta trawa, że możemy rysować właśnie tą trawę. To też jest właśnie fajne, że w tym, to jest z tego co tam czytałem, w pierwszej fazie wzrostu trawy właśnie jest to. Więc to też fajne, bo będziemy mogli sobie już właśnie robić te granice i nie tylko. Więc to jest właśnie fajne też, że doszło to właśnie. Już w niektórych miejscach na gospodarstwie możemy sobie zmienić, tak jak tutaj na przykład, czy coś, żeby nam jakaś trawka porosła. Żeby nam właśnie trawki, coś w tym stylu. Więc na koncie chociaż dużo nie mamy, mamy tylko 2000. W poprzednim odcinku miałem troszkę więcej, miałem 5000, ale to dlatego, że jak widzicie mamy kolejny już dzień, więc przesunąłem też dzień, więc troszkę pieniążków mi zabrało. A też mam tego moda na pracownika, który mi konie właśnie ujeżdża i ten pracownik też troszkę pieniążków bierze, ale powiem wam tyle, wolę poświęcić na to, żeby mi pracownik zabrał na przykład pieniążki, a niż to, żeby każdego dnia te konie po prostu ujeżdżać, bo to jest troszkę, no, troszkę by mi to zajęło, żeby te 4 konie właśnie, tak jak mam 4 konie, jak widzicie, 4 konie, żeby je, można powiedzieć, ujechać, żeby miały w 100% <clears throat> ujeździć właśnie, żeby miały w 100% tą wydajność, tą kondycję, <clears throat> żeby się rozwijały jak najszybciej.
To też jest właśnie takie... Ogólnie możecie pisać pytanka w komentarzach, z chęcią podpowiadam. I szczerze, no, więc wbijamy te 50 subskrypcji, dlatego że wbijamy, mamy 36 subów, więc dziękuję was za te 36 subskrypcji. A lecimy po te 50 subskrypcji. A myślę, jakbyśmy tak do... Dzisiaj mamy 19 marca, myślę, że tak do połowy kwietnia, jakbyśmy wbili właśnie te 50 subskrypcji, to by była taka mała może niespodzianka. Zależy, jakby to wyszło ogółem z czasem. Ale to tylko zależy do was. Brakuje nam, no ile nam, niecałe 15 subskrypcji brakuje. Więc myślę, że nawet wam się spodoba ten prawdopodobnie specjał. Ale nie, na razie nic nie obiecuję. Na pewno będzie live stream na te 50 subskrypcji. Będzie live stream. A czy oprócz tego live'a, czy coś jeszcze będzie? Na razie wszystko idzie w dobrym kierunku, w dobrych myślach. A to okaże już właśnie czas i szczerze mówiąc tylko czas. <clears throat> Myślę, że to, co chcemy zrobić, to wam się spodoba. Jeśli to wam się spodoba, to więc możecie zostawić suba. To ja mówię, prędzej jakby to było, to na pewno jakby miało ta druga część tego, można powiedzieć, specjału wypalić, to będzie gdzieś tak połowa kwietnia, a koniec kwietnia. Więc będzie... Ja bym się cieszył, jakby to wypaliło i by mi się coś takiego spodobało.
Widzicie, mamy tutaj jeszcze parę przejazdów, mamy 12 minut, więc myślę, że chociaż tamte pola powinniśmy tak z połowę pola zasiać w tym ciągu. Dzisiaj taki 30-minutowy odcinek. Dłuższego nie będziemy robić, tak 30 minut powinno starczyć. 30-minutowy odcinek powinien zrobić i wstawiam wam tego właśnie ten filmik i lecę też troszkę popracować nad naszym save'em, żeby go dokończyć, żeby dzisiaj właśnie go dokończyć, jak właśnie koket będzie. Już go dokończyć, żeby już wam nagrać ten odcinek i dokończyć wszystko i będzie gitara. Troszkę jeszcze tam nam pracy zostało nad tym save'em, ale już szczerze mówiąc połowę maszyny, wszystko takie połowę mamy zrobione, tylko teraz takie duperelka końcowe zostały do zrobienia. <clears throat> Więc możecie wbijać. Mi się podoba, Koketowi też się podoba, moja gospa mi się podoba, moje maszynki też mi się podobają, Koketowi tak samo. Jest, szczerze mówiąc, jest zapał do nagrywania właśnie, więc myślę, że nawet by mogło być więc częściej 2-3 razy, tak dwa odcinki ze spokojem z tej serii. Byście mieli dwa z FS-a, z tej gospodarki, z dwa z tamtego, u mnie na dwa i u niego dwa, czyli w tygodniu by były 4 odcinki. No jeszcze jakieś inne gierki by wpadły, bo teraz taki zapał przychodzi. No gorzej jest właśnie z weekendami, dlatego że mnie na weekendy nie ma, ja w soboty, w piątek wyjeżdżam i wracam dopiero w sobotę, w niedzielę wieczorem. Więc mnie nie ma. No, także ogółem mamy tutaj 15 minut. Czy zobaczymy jeszcze? Albo nie, zrobimy sobie dwa odcinki ze siewów. Będzie siew tego pola i zrobimy siew właśnie tego pola obok. Zrobimy dwa odcinki ze siewów. Mamy 15 minut. Myślę, że taki krótszy odcinek zrobimy dzisiaj, troszkę krótszy odcinek. Zrobimy właśnie dwa odcinki ze siewu. Ze siewu właśnie. Dzisiaj taki krótszy odcinek, ale to tylko dlatego, że właśnie chcemy tą drugą ogółem, tak teraz patrzę na czas, żeby się tak troszkę wyrobić. Troszkę mi się plany przed chwilą zmieniły, ale myślę, że to wam się spodoba. Taki krótszy odcinek ze siewu, no bo ogółem. A w kolejnym właśnie odcinku zrobimy sobie siewy tamtego pola.
Zrobimy sobie właśnie siewy tamtego pola. Myślę, że to też wam się spodoba, jak będą dwa odcinki z siewów. Zrobimy sobie tutaj jeszcze poprzeczniak. Zobaczymy jeszcze. Może zaczniemy tutaj po prostu. Jedziemy tutaj do końca, dojedziemy. Czekajcie, to co w ogóle zmienimy na owies. Podjedziemy pod... I zatankujemy już sobie go na kolejny odcinek. O fuck, zajebałem ścianę. Napełnię się. Aha, to fajnie było. Czemu to się włączyło? Dobra, mamy fencika tutaj odstawionego. Mamy 16 minut. O, tutaj mam ogółem paletę, więc zabierzemy tą paletę. I pokażę wam w ogóle, ile mamy palet właśnie tych wełny. Troszkę posprzątamy tutaj. Już taki troszkę krótszy, 20-minutowy odcinek będzie. A dlatego, że zmieniły mi się plany. Zabierzemy sobie jeszcze tą paletę wełny tutaj stąd. Zakończymy ten odcinek. Więc jeszcze troszkę odcinków do żniw nam zostało. A zrobimy sobie taki właśnie w 15 minut to byśmy tego pola nie zasiali zbytnio. A zobaczymy, jak to pójdzie, to może na następny odcinek by był nowy nabytek, zobaczymy.
Tu też mamy 100% wełny. Jak widzicie, 100% pisze 1000 litrów wchodzi na taką paletę, 100% wełna. Ustawimy sobie tutaj, a ja sobie później poza odcinkiem ustawię tam ładnie, pięknie. Więc jak widzicie, tutaj z Gosiem mamy już raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 palet, więc jeszcze myślę w kolejnym odcinku byśmy mogli je sprzedać. Zobaczymy, jak to pójdzie, więc co. Jak wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, napisz komentarz, jak jesteś nowy na kanale, zostaw suba i na dole macie link, suba oczywiście z dzwoneczkiem, na dole macie link do Koketa, wbijajcie tam na nowy odcinek ze serii na MP razem ze, będzie to seria ze mną prowadzona i u niego będzie na kanale, będzie u mnie, więc co, trzymajcie się do kolejnego, na razie, widzimy się u Koketa na kanale za parę godzin, trzymajcie się, cześć, na razie.